TS Podbeskidzie przygotowuje się do sobotniego spotkania ze Śląskiem Wrocław. Po kolejnych porażkach z ŁKS-em i Cracovią górale są głodni zwycięstwa.
Na pewno chcielibyśmy zdobyć punkty po ostatnich dwóch porażkach. Trochę nastroje nie za fajne. Chcielibyśmy jakby to zrehabilitować się za te dwie porażki i u siebie pokusić się o wygraną ze Śląskiem.
It will be a very hard game because this is one of the best team in Poland.
To będzie bardzo ciężki mecz, bo przeciwnik należy do najlepszych drużyn w Polsce.
For us, we are coming not in the best shape because we didn't do good result in the last games.
Jeśli chodzi o nas, nastroje są średnie po porażkach w ostatnich spotkaniach, ale mamy nadzieję, że to spotkanie wygramy i znowu nabierzemy takiej pewności siebie, jaką mieliśmy wcześniej.
We hope that we come and we'll win this game and we come back to ourselves with the confidence like we was before.
Bojowe nastroje w drużynie z pewnością podsycił dzisiejszy wewnętrzny sparing, w którym zmierzyli się ekstraklasowi zawodnicy pierwszej drużyny Podbeskidzia z grającą w czwartej lidze drużyną Podbeskidzia 2. Aby nie było zbyt łatwo, trener Kasperczyk przemieszał składy pierwszego i drugiego zespołu, okraszając oba zestawienia piłkarzami młodej ekstraklasy. W ten sposób otrzymał pełny obraz umiejętności, jakimi dysponują tak jego bezpośredni podopieczni, jak i stanowiący zaplecze dla pierwszej drużyny.
Chciałem się przyjrzeć dyspozycji poszczególnych zawodników, tych, którzy dużo w ostatnim okresie grali, ale także tym, którzy grali mniej, a szczególnie młodych zawodników chciałem obejrzeć ze szczególnym uwzględnieniem Damiana Nowaka czy Daniela Bujoka, który niebawem jedzie na kadrę. To są młodzi chłopcy perspektywiczni i wydaje mi się, że no, jeżeli nie od razu, to w najbliższym czasie przewiduję ich debiuty. Być może już ze Śląskiem Wrocław, ale tego jeszcze nie wiemy. Chciałem wszystkich zobaczyć, dlatego mając w kadrze 26 zawodników, część oddałem jakby pod opiekę trenerowi drugiej drużyny, żeby także przyjrzeć się zawodnikom, którzy grali przeciwko nam. I muszę powiedzieć, że no, bramkę pierwszą dla rywala, można powiedzieć, stworzył Piotrek Malinowski, ale Śląsk Wrocław nie ma tak szybkiego zawodnika, także tutaj <laughs> jestem spokojny.
Dodajmy, że takie wewnętrzne sparingi rozgrywane są dość rzadko. Dzisiejszy podyktowany był nie tylko porażkami, jakie w ostatnim czasie Podbeskidzie poniosło w Ekstraklasie, ale także świąteczną przerwą, na którą, co tu ukrywać, górale nie udawali się w zbyt świątecznych nastrojach.
No każdy okres świąteczny, każdy wie, jest okresem też prezentów. Jakiś tam myśmy zrobili ten prezent zawodnikom Cracovii. Do momentu, kiedy straciliśmy drugą bramkę, ta gra była taka, jaką przewidywaliśmy. Plan taktyczny, jaki nałożyliśmy zawodnikom, stuprocentowo się sprawdzał. Pełna kontrola praktycznie do momentu utraty drugiej bramki. Rywal oddał jeden celny strzał na bramkę, niestety zakończony golem na 1-0. Natomiast bardzo niepokojącym zjawiskiem był fakt, jak chłopcy zareagowali po tej straconej bramce, po tym prezencie, którym daliśmy ten nieszczęśliwy rzut wolny, pośredni. Spowodował to, że gdzieś w niektórych zawodnikach coś pękło i to było dla nas bardzo, bardzo niepokojące i z tym będziemy musieli do końca się zmagać, do końca tej rundy, jako że no już chyba no nie wiem, jakiego typu kataklizm musiałby spowodować, żebyśmy się tam zamieszali w strefę spadkową, więc powiedzmy sobie szczerze, jesteśmy utrzymani w tej lidze, natomiast no, sezon się jeszcze nie skończył.
Miejmy nadzieję, że to co złe bielska drużyna ma już za sobą i od najbliższej soboty, czyli od meczu ze Śląskiem Wrocław, górale pójdą od zwycięstwa do zwycięstwa, dostarczając radości sobie, trenerowi i niezawodnym kibicom.
Motywacja i ta złość sportowa naprawdę będzie odgrywać tutaj dużą rolę i oni zrobią wszystko, jestem o tym przekonany, ci, którzy wyjdą od pierwszej minuty i ci, którzy wejdą w trakcie trwania meczu, żeby no, odzyskać tą wiarę w siebie i do końca przez te 5 ostatnich meczy, które nam zostało, pokazać tak naprawdę, po co my jesteśmy w tej ekstraklasie i że na nią całkowicie stuprocentowo zasługujemy.
Kibice nie będą zawiedzeni raczej.
Nie sądzę.